Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. To jest już kolejna próba nagrania. Zazwyczaj kiedy mówię o tym, że jest to kolejna próba nagrania, to tym razem się udaje, więc zaczynamy. Dzisiaj oglądacie kanał GraczWatch jak zwykle, ja jak zwykle jestem Kenneth i mamy recenzję Typomana, gry, która została mi podarowana bezpośrednio przez firmę, która zajmowała się jej promocją. Nie sprawdziłem, czy był to bezpośrednio wydawca, czy jakaś firma PR-owa. Takich recenzji na moim kanale możecie znaleźć już kilka i zawsze jestem w nich szczery. Niezależnie od potencjalnych konsekwencji, które mogą się pojawić, zawsze mówię Wam o to, co faktycznie myślę o danym tytule. Niezależnie, czy było to Dungeon Punks, które tutaj gdzieś wyskoczy, czy był to Industry Giant, zawsze mówię to, co myślę. Nie zawsze wychodzi mi to na dobre, ale tym razem mam szczęście, ponieważ Typoman naprawdę mi się spodobał. Gra nie jest szczególnie duża, nie zrewolucjonizuje waszego życia, ale jest to bardzo fajna koncepcyjnie gra, która skupia się, oprócz tego, że jest platformówką, skupia się dosyć mocno na rozwiązywaniu zagadek i jednocześnie <laughs> ma walory troszeczkę edukacyjne, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Więc podobnie jak w przypadku This War of Mine, The Little Ones, mamy tutaj tytuł, który niesie ze sobą coś więcej niż rozgrywkę. Nie wiem, czy to było zamierzone działanie, czy po prostu była to tak ciekawa koncepcja, która przy okazji niesie ze sobą pewne wartości, które można przyswoić. Jednak uważam, że Typoman jest dosyć ciekawą grą. Nie kosztuje zbyt dużo, zwłaszcza jeżeli traficie na niego w jakiejś promocji, pewnie będzie kosztował wtedy 20 czy 30 zł. Teraz można go kupić chyba za 40 z groszem. Ale uważam, że jest to tytuł po prostu wart uwagi, jeżeli jesteście fanami platformówek. Więc zapraszam Was na moją recenzję gry Typoman Revised na PlayStation 4.
Oryginalny Typoman został wydany w 2015 roku jako ekskluzyw dla platformy Nintendo Wii U. Teraz dzięki temu, że jest moda na remastery i każda firma szuka kasy tam, gdzie może, dostajemy odświeżony tytuł w poprawionej wersji na PlayStation 4. Od strony graficznej i nawet powiem szczerze mechanicznej otrzymujemy tytuł, który przypomina mi troszeczkę Limbo. Cała gra jest mroczna, ponura, grafika bardzo dobrze buduje klimat świata, w którym się poruszamy, jednak gra skupia się tutaj dosyć mocno na rozwiązywaniu zagadek. Nasz główny bohater sam składa się z literek. Zaczynamy jako zwykłe zero i bardzo szybko zamieniamy się w hero, czyli w bohatera. Nasz literowy bohater na przestrzeni trzech światów, które oferuje nam gra, musi sprostać wyzwaniom i pokonać kilku całkiem ciekawych przeciwników, kilku naprawdę fajnie zaprojektowanych bossów oraz ułożyć dziesiątki słów, które pozwolą nam rozwiązać zagadki, które znajdują się w tym tytule. I w tym wypadku mamy do czynienia również z grą, która ma pewne walory edukacyjne, ponieważ jeżeli ktoś nie zna zupełnie angielskiego, to od razu zrozumie, że niektóre nawet elementy grafiki, które są animowane, są stworzone z liter i tworzą słowa. Więc mamy lever, czyli dźwignię, musimy odpowiednio ją przesunąć, możemy układać słowa typu biegnij, otwórz, góra, dół. Tego typu słowa są naprawdę podstawowymi zwrotami w języku angielskim, nawet nie powiedziałbym zwrotami, tylko słowami. I dzięki tej grze możemy się ich fajnie nauczyć. I co więcej, jest to bardzo ciekawa mechanika, która pozwala nam nie tylko poznawać same słowa, ale także nauczyć się myśleć w dosyć specyficzny, literkowy sposób. Zazwyczaj, kiedy natrafiamy na jakąś zagadkę, mamy do dyspozycji określoną grupę liter. Nie zawsze musimy wykorzystać wszystkie, ale musimy złożyć z nich określone słowo. Będzie ono aktywowało na przykład platformę, która pozwoli się nam gdzieś dostać, dostarczy nam światła, które pozwoli odstraszyć przeciwników, lub będzie miało inne efekty, które pomogą nam przetrwać w tym dziwnym świecie. W miarę postępów w grze zaczniemy, tak jak wspomniałem, myśleć w specyficzny sposób i zrozumieć, na jakich zasadach działają przedstawione nam zagadki, co dodatkowo zwiększa satysfakcję z ich rozwiązywania w miarę postępów w grze. I tak na początku, aby podnieść platformę, z której chcemy skorzystać, wystarczy, że złożymy dwie literki, które stworzą słowo up, czyli do góry. Jednak później w grze możliwe, że nie będziemy mieli dostępnych liter, które pozwalają nam stworzyć słowo up. Będziemy musieli stworzyć na przykład słowo rise, czyli wznieś się, lub fall, czyli opadnij. Więc w zależności od sytuacji, im dalej jesteśmy w grze, poznajemy też troszeczkę bardziej złożone słowa, których efekt jest taki sam, a jednocześnie grając w tą grę rozwijamy własne słownictwo. Zapewne zauważyliście, że skupiam się głównie na rozwiązywaniu zagadek i na sposobie, w jaki one działają. Głównie dlatego, że sama platformowa sekcja tej gry jest po prostu dobra, nie przeszkadza, ale też nie powala nas żadnym designem leveli. Mamy tutaj do czynienia z grą, która skupia się, tak jak wspomniałem już kilkukrotnie, głównie na zagadkach. Co więcej, system checkpointów w tym tytule jest skonstruowany bardzo dobrze i ani razu nie zdarzyło mi się, żeby w momencie, kiedy moja postać ginie, żebym musiał przechodzić, nie wiem, 15 czy 20 minut levelu. Było to najwyżej minutka, może 30 sekund. Naprawdę tych checkpointów jest cała masa. Mam wrażenie, że gra zapisuje nas po każdej ważniejszej czynności, którą wykonujemy. W mojej opinii Typoman jest grą na jeden raz. Jeżeli uda Wam się kupić w dobrej cenie, jest to tytuł wart Waszej uwagi, ale musicie wziąć pod uwagę, że przejście tej gry zajęło mi około 4 godziny i to przy pierwszym podejściu, w sytuacji, kiedy na początku męczyłem się troszeczkę ze zrozumieniem systemu, który jest wykorzystany do rozwiązywania zagadek, ponieważ jest on tutaj dosyć nietypowy. Jeżeli weźmiecie to pod uwagę, to pozostaje Wam jeszcze jedna rzecz, która może troszeczkę wydłużyć Waszą rozgrywkę. Jest to zbieranie różnego rodzaju znajdziek, które znajdują się na levelach.
No i jeżeli miałbym dodać coś jeszcze o tej grze, no to muszę powiedzieć, że Jej cena nie jest szczególnie wygórowana, aczkolwiek jako że jest to remaster gry sprzed 3 lat, gdyby była troszeczkę tańsza, w okolicach 30 zł, na pewno znalazłaby troszeczkę szerszą grupę odbiorców, ponieważ jest to tytuł dosyć niszowy. Ja osobiście naprawdę bardzo szybko skończyłem ten tytuł. Myślę też, że ze względu na poczucie pewnego obowiązku czy chęci wywiązania się z tej darmowej gierki, czyli zrobienia tej recenzji, i mam nadzieję, że w jakimś sensie mi się to udało. Mam nadzieję, że moja opinia o tym tytule być może zainteresuje Was platformówkami jako gatunkiem. Ja osobiście z największą nostalgią wspominam platformówki z dawnych, naprawdę dawnych lat, czyli Another World, Flashback, Prince of Persia, tego typu tytuły, które oprócz samego platformowania, które jest oczywiście bardzo ważną częścią gier takich jak na przykład Mario, mają w sobie coś jeszcze, jakąś fabułę, jakiś rodzaj dodatkowej mechaniki, która sprawia, że te tytuły są dla mnie ciekawsze. Takie jak na przykład Ratchet i Clank, gdzie oprócz samej platformówki mamy bardzo dużo strzelania i bardzo fajną fabułę, fajne postacie na przykład w Jacku i Daxterze i jeszcze chyba kilka innych tytułów bym znalazł, ale na tym skończymy. Jak zwykle bardzo dziękuję wszystkim osobom, które wspierają mnie przez serwis Patronite. Dzięki waszemu wsparciu mam nadzieję, że widać, że troszeczkę rzeczy się poprawiło na tym kanale. W każdym razie mam nadzieję, bo staram się naprawdę, żeby to wasze wsparcie było widoczne. I w zasadzie to już wszystko. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku jak zwykle najszybciej, jak to będzie możliwe, <laughs> więc trzymajcie się. Cześć!